Cześć, z tej strony dkey, witam was w kolejnym odcinku naszego Zagrajmy w Zeus Pan Olimpu. E, ostatni odcinek, jaki widzieliście z Zeusa, to był Jak nie grać Zeusa. I tam było pokazane taka strasznie szybka e, porażka, która była e, spowodowana, spowodowana tym, że wszystko jakby się paliło, e, też tym, że jakbym chciał coś zrobić na, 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 na szybkości gry, która jest sto procent, to czasami to właśnie to tak wychodzi nie za bardzo. I też w sumie tak jakoś dziwnym trafem wszystko się rozwalało i tak dalej. To teraz wam pokażę, jak trzeba to przejść. Ok, co możemy teraz tutaj zrobić? A ja dam pauzę w ogóle, to nie. Pauzy nie chcemy. <clears throat> Zobaczmy w ogóle na, na żywność.
Więcej dowiesz się o człowieku po godzinie gry niż po roku rozmowy.
Jest, jest ser, jest pszenica, jest, są ryby, jest trochę runa, ale nie ma... Jest oliwa też. Aha, oliwy nie sprzedaję, chociaż mógłbym. Ale mm, tutaj do tego epizodu nam potrzebne jest na pewno duże wojsko, sporo wojsko, którego mamy no tak średnio, średnio dużo, że tak się wyrażę. Tutaj to możemy sobie od, odesłać. Yy, jak to zrobić? Zaraz. Na pokład, ok. I teraz powinniśmy mieć... Nie, teraz jeszcze mamy trochę za mało yy, tych... Yy, za mało ludzi. Ale wcześniej pewnie przez to, że miałem tutaj te triery obsadzone, to dlatego yy, ludzi nie, ludzi nie było w innych yy, zatrudnionych w transporcie i dlatego wszystko się waliło w higienie i tak dalej. Okej, ale koniec gadania, więcej grania. Yy, marmur, co ja chcę? Chciałbym na przykład sobie zrobić, żeby te, te dworki się, dworki rozbudować. To muszę mieć większy dostęp do kultury chyba wszędzie.
Szczerze radzę ci, jeśli znajdziesz dobrą żonę, będziesz szczęśliwy.
A teraz nawet tutaj nawet większy jest, potrzebuję większego,
Jeśli ci się nie uda, zostaniesz filozofem.
jak to się nazywa? Większej estetyki, ok. To tak. Mm.
Estetykę chyba już im zrobiłem dobrą. Już się cieszą. Ale jeszcze pasuje postawić stadion gdzieś. Gdzieś. <clears throat> Ostatni raz właśnie tutaj postawiłem. Uznałem, że to jest, będzie dobry pomysł, ale myślę, że jak postawię go gdzieś tu albo tu, to też nie będzie głupi pomysł. Pasuje zrobić tak. Yy, tak. Teraz to zburzyć. Tutaj zrobić tak.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Ok, i oni będą sobie szli tutaj. W sumie nawet tutaj można zrobić, ok.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Ci sportow-, sportowcy, oni tutaj powinni chodzić. Trochę się powiększy domek, tak mniemam. Szerszy dostęp do kultury. Czego wy jeszcze potrzebujecie? No, pokażcie. Chcą wina, ok. Czyli już mają ten i chcą wina.
Ktoś mógłby to zatrzymać. Naprawdę źle się
Wszyscy? Aha, okej. Czyli no wystarczy tak w pobliżu gdzieś postawić ten stadion i już będą happy. Wino. Skąd mogę wziąć wino? Trochę mi ludzi brakuje znowu. To to nie jest dobra wiadomość. Ile tej oliwy mam i w ogóle skąd ją mam? Że tak się, że tak się wyrażę. Hmm. Oliwy mogę ten wziąć. Wino też mogę importować. Import oliwa. dwadzieścia cztery. <clears throat> Ten marmur mi w ogóle nie jest potrzebny. Ale wino to mogę importować kawałek, trochę. Troszeczkę nie za dużo. No tutaj sobie zbudujemy. Budujemy, postawimy handlarza winem. Tu w ogóle ten marmur to mam całkiem zawalony. Zawalone spichlerze.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
No tak się zastanawiam, czy dalej importować te ryby. Chociaż nie mam ich tak. Nie, nie wiem, czy jest potrzebne, jak skoro tyle ser mam tutaj. Oliwy troszkę tak, ale to jest mm, bardziej dla, dla samej dla samej elity. Pewnie słyszycie z psy u mnie za oknem. Znaczy, to jest szczekanie psów, ale no niestety co mam zrobić? <clears throat> Staram, postaram się jakoś to tak <laughs> te szczekanie psów zastąpić moim gadaniem. Okej, co, co tam jeszcze czemu można zrobić? Nie w ogóle płacą podatki jakieś, czy nie? Płacą. Wszyscy? Jakoś podatki? No płacą. W końcu się z tego państwo utrzymuje.
Okej, jest ten. Nie mogę w ogóle robić żadnych świątyń. A wyślemy im yy, ani nic, więc yy, możemy eksportować ten marmur. Yy, czy oni już mają wino? Tak się pytam. Może chciałbym, chciałbym, chcę się zapytać. Wino, oliwa, marmur, runo. A, ci mają już full. Ryby i runo. No dobra, te ryby nawet dużo nie kosztują, to mogę im importować jak, yy, jeszcze. Chyba że tutaj mają, nie mają pełno, to nie. Nie, nie chcę tych ryb. Przepraszam, ale nie chcę tych ryb. Ryby, sio. Marmur, co jeszcze mogę sprzedawać? Oliwa, marmur, winogrona, wino. Mogę winiarnię robić. To, to też by był niez-, niezły deal, ale... Yy,
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
dobra, sorry, na chwilę. Yy, znaczy za to. Yy, to właśnie myślę, chyba kupimy te winogrona i będziemy trochę produko-, produkować ten, tego wina. Ale nie mam robotników, Boże, to, to, to nie będzie dobre. To nie jest... Yy... Nie lubię tak. Tak nie mamy. Nie ma pracowników. Mm. Okej, może zrobimy tak. W ogóle jak on chodzi tutaj? A. On chodzi tylko tutaj, to możemy mu w sumie tutaj uwolnić tą drogę. Czy tutaj nie będzie dla niego za daleko? Nie. W ogóle damy, żeby zdobąć wino. Okej. I może w sumie uruchomimy handlarza oliwą, tylko tak. Potem chyba będę wywalał kawałek domu. Kawałek domu. No trochę domków, że jak będzie za dużo. Okej, już koleś biegnie po oliwę. Tutaj mamy ładnie roz-, rozwinięte już dworki na dwór. Szerszy dostęp do kultury. Aha. Ci jeszcze potrzebują, ale konie. Koni chyba nie będę. Nie mam koni. Przystań, trier, zbrojownia. Aha. No koni nie mam akurat. Czyli musimy się zatrzymać na tym, na tym poziomie.
To sobie ładnie pracuje. Potrzeba nam trochę, trochę yy, pracowników. Dobra, już kamienice się robią. Pewnie będę musiał jeszcze importować yy, oliwę. To, to też nie będzie zbyt dobre. O, widzicie, już się te najlepsze kamienice robią w niektórych momentach. A w sumie nie będę im dawał pomników, żeby się nie rozbudowali za bardzo. Zobaczymy ile,
Proszę, pozwól mi spełnić to niezwykłe życzenie.
zobaczymy ile będzie teraz mieszkańców. Żeby mi po prostu tej oliwy starczyło dla wszystkich, bo do tego się najbardziej boję w sumie. Okej. Hmm. Może zwiększę sobie, albo jeszcze nie, albo bo tak. Szybkość gry na sto i zobaczymy, jak to się potoczy. Tutaj danina, ok, wszystko nam dają. Drachmy, marmur, pszenicy, a nie mam od runo jest. Oliwy, oliwy w ogóle mi nie dają. Teraz jest atakowane. Yy, osiem miesięcy. To chwilę poczekamy i zobaczymy, czy Delos nam jest potrzebne. W sumie nie. Ale czy mamy jakieś wojsko? No niby mamy. <clears throat> Całe osiem, osiem, osiem oddziałów. A też nie mam wina za, za dużo. Kupuję. Dystrybucja. Marmur jest, wino, oliwy, ser też. <clears throat> No okej, dobra. To jak będzie znowu przypomnienie, to wyślemy mu trochę. Ludzi tyle jest, że... Hmm, może zaraz będzie duże, niezłe bezrobocie. Dobra, weźmiemy wszystkich, posłamy. Mam nadzieję, że jakoś się obronią ci wszyscy. Um. Nie, po co? Nie będę ci Dariuszu wysyłał. Sardes, przecież ty masz tylko jeden ten, jedną gwiazdkę. Mógłbym się w sumie cię zaatakować i przejąć. Dobra, ale lecimy dalej. Knosy sprzedaje więcej oliwa. No, to jest informacja, która może się przydać. Gra zapisana, trochę nawet za szybko dla mnie. Leci czas znowu. No, tylko ja się dziwię, znaczy nie dziwię się, tylko dlaczego yy, Nierozprowadzane jest wino. Powie mi to ktoś? Wina jest tyle, już tyle, że no nie powinno go być tak dużo. Ale ten koleś sobie nic nie robi z tego. I nie kupuje tego wina po prostu. No my opróżnij tutaj, żeby nie, nie zajmował zbyt wiele miejsca. Tutaj usuniemy sobie potem, jak przywiezie.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Okej.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
No, okej. A, usunąłem to winogrono. Niepotrzebnie. Dobra, dobra. A... No ale mnie to zastanawia, czemu on nie idzie po to wino, jak skoro tyle tego, tyle, tyle go jest. Tyle bezrobotnych mam. A w sumie wiecie co, przecież bezrobotnymi to mogę łatwo sterować teraz. Gdy na przykład jak będę miał za dużo bezrobotnych, to sobie rzucę ich na tierę i po prostu już będzie wszystko ok. Sprawdzę, która godzina. No jeszcze chwilę grania. Chyba na pewno teraz nie przejmę, nie przejdę tego epizodu w jednym odcinku, ale myślę, że w drugim już sobie przejdziemy. Hmm. Okej, no to teraz jedynym problemem, co tu jest dla mnie, to dlaczego ten koleś nie idzie z, z tym tym, z winem, nie kupuje tego wina. To mnie naprawdę zastanawia. Dystrybucja, ale jak dystrybucja? Może on go ma. Aha, wiem. Dobra, jestem głupi. Jestem głupi albo nie. Albo nie. Myślałem, że myślałem, że ten domokrążca jest dla dwóch. A tutaj jeszcze muszę sobie rzucić, tak. Kto, kto, kto zauważył to wcześniej, no to propsy dla niego. Ja niestety nie zauważyłem. Wzrost ludności, no fajnie. Brak towaru. A to brak towaru. Dobra, koleś idzie, kupowanie. Jest ok. Tylko trochę jeszcze uzbrojenia mam za mało. W niektórych domach. Nie ma na maksa. Będę musiał skąd wziąć. Sardes rząd drachmy. Yy, a dobra, masz. Ale przyznanie. Czyli obroniliśmy miasto, super.
Mm, tak, teraz będę musiał się martwić o oliwę, bo niestety jej nie mam za dużo. W sumie to patrzcie, w naszym mieście jest tylko jakby raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, yy, sześć, no, produktów, surowców, nic więcej. Albo mi się wydawało, albo tutaj w magazynach wzrastała liczba oliwy. Miałem szesnaście, teraz mam dwadzieścia, tylko nie, właśnie nie wiem skąd. Czy ja to czasami nie, nie, nie importuję tego? Runa chyba nie, nie potrzebuję już importować. Teraz na chwilę. I tak to teraz jest, jest dużo, dwanaście. Marmur cały czas y, musi iść. Oliw, w sumie oliwę zacznę importować. No troszkę, trochę, troszkę trzeba. Ser, ryby są, równo wszystko. I uzbrojenie, właśnie miałem uzbrojenie produkować. I bezrobotnych jest sporo. Czemu to nie ma tak? Jest wysoki, średni. Średni wszędzie tak samo. <clears throat> Okej, właśnie trzeba się postarać teraz o tą, o to uzbrojenie.
Każdy geniusz ma w sobie szczyptę szaleństwa.
Dostępny z importu, a uzbrojenie niedostępne, czyli brąz musimy importować.
Każdy geniusz ma w sobie szczyptę szaleństwa.
Ale się ten, tamten koleś, ten głos się rozgadał. Dwa razy to samo powiedział chyba w przeciągu dwudziestu sekund. Dobra, brąz. Skąd mogę tak brąz najszybciej? No chyba tylko stąd. To zrobimy tak. Tu będziemy importować. A tu zrobimy mm, trzy zbrojownie. Wojska wracają. Sardes podbija Eretriano. Rywal, o nie. A był sojusznikiem. A, no i tak mają go przejąć. Znaczy muszę go przejąć. Okej, kosze ryb, marmur, jest marmur, młotek runa. Okej. Wojska wracają, no i jest ich już troszkę więcej. Tu myślę, że sobie damy taki magazyn. Właśnie nie wiem, gdzie go postawić w końcu. Taki magazyn. Potrzebuję magazynu na uzbrojenie i na, na wino. Chyba tutaj go zrobię. Tu zdobądź wino, a tu zdobądź uzbrojenie. No, niech tutaj, nie, tu, niech tutaj się martwią. Tylko jeszcze będę musiał postawić właśnie to.
Okej, jest troszkę więcej tego. Jeszcze teraz poczekamy na, znowu na uzbrojenie. Może zwiększymy ten. Sardes o tobie gorszy stanie, a to mnie nie obchodzi. Knossos kupuj więcej sera. Właśnie zobaczmy. Oliwy jest sporo. Sera no też. Hatus żąda drachmy. A nie dam ci na razie. Pięć. Cztery. Może, może pomodlimy się do tego? Aha. Co? Dwa razy? Już prosisz? O, chyba będę musiał, będę musiał cię przejąć, Hatusas. Dobra, to wyślemy. Pomnik szczęścia dostępny, super. Troszkę zmniejszymy szybkość gry. I tak jeszcze sobie taki szybki rzut okiem na marmuru. W ogóle trochę mniej mamy. No sobie kasa się powiększyła, marmuru jest mniej. Ryby, ser, dobrze. Runo, no runo jest spoko, oliwy tak samo. Czy jest jakieś uzbrojenie? Czy mam trochę więcej uzbrojenia, no bo to jest teraz priorytet. No się robi. Jedzie gdzieś tutaj, czy coś? A, gdzie ty idziesz? Aha, nie wiadomo gdzie on szedł. Tak go w konie pewnie zrobili. Tutaj jedzie uzbrojenie, okej. Ile ty tego wieziesz? Trzy ładunki uzbrojenia. No, trochę daleko go wysłałem, żeby szedł, ale no co tam. No niestety trzeba. Kto będzie pierwszy? Tutaj pewnie sobie pójdzie. Poszedł już? Poszedł. Ten też poszedł, ale niestety niczego nie zostanie, jak przyjdzie. No chyba, że to już jeszcze idzie coś. No trochę tutaj ładunków znowu idzie. Ale w sumie to pasuje mi więcej jeszcze tego brązu, bo trochę jest go mało. Zobaczmy, co jeszcze. Od kogo możemy kupować. <clears throat> Brąz. Yy, znaczy nie, brąz. <laughs> Brąz to kupuję, ale Laurion, Amphipolis. Yy, kto jeszcze, kto jeszcze? I Laurion, aha, czyli tylko dwa. Hurtownia Laurion. Damy sobie chyba zamiast... Yy, zamiast której? Zamiast tej damy sobie hurtownię z Laurion i będziemy importować więcej tego brązu. I tutaj postawimy sobie jeszcze w sumie zbrojownię. Dwie.
Przyjmij, przyjmij. No, trochę ubolewam nad tym właśnie, że nie mam miejsca na to, na przyjmowanie dani. Nie wiem, czy oni się właśnie złoszczą za to, że nie przyjmuję, czy nie. Chyba mam nadzieję, że nie. Chyba mam nadzieję. <laughs> Okej. To jeszcze taki szybki sera, spoko, uzbrojenia też jest, runo, oliwa, marmur. Dobra, ale myślę, że w tym właśnie momencie zakończymy ten odcinek i dokończymy go w następnym epizod. Dokończymy w, w kolejnym odcinku. Dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.